Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i tym razem bardzo was proszę o zostawienie łapki w dół. Mam nadzieję, że uda nam się osiągnąć co najmniej dziesięć tysięcy łapek w dół. To jest ten moment, wszyscy hejterzy możecie zostawiać łapki w górę, prawdziwych widzów proszę o kciuka w dół, a my pobieramy pierwsze demko i przechodzimy do Overwatcha. Pierwsze demo i mapa Anubis. Ale jestem zszokowany, dopiero co dosłownie kilka godzin temu dodali tę mapę do turniejówek i już tutaj mamy pana podejrzanego. Dobrze, że grałem na tej mapie, dobrze, że ją znam. To będę wiedział, co oglądać, bo tak to gdyby ta mapa nam się dostała do Overwatcha, a ja bym jej nie znał, to by mi było bardzo ciężko takie demo oglądać. No na razie ten pierwszy frag wydał się dosyć normalny. Tu zauważył drugiego. Spadł na niego i tam zaczął strzelać od razu do heady. Trochę nie jestem pewien, czy on go słyszał, bo znaczy spadając od razu się patrzył w jego kierunku. To było takie troszeczkę um, podejrzane dla mnie odrobinę. Tutaj widzę, że terrorysta jest w ogóle po drugiej stronie mapy, dlatego ja to przyspieszam. Terrorysta jest na A, oni tu zabiegają, biegają, biegają. Już tego nie chcę oglądać, bo ojej, jakie by to było długie. I zabili terrorystę w ogóle, gdybym tego nie przewiał. Ojej, jaki by, jaka była to, to długa runda by to była. Dobra, mamy kolejną rundę w takim razie. Będziemy patrzyli, jak on się zachowuje. No, wyglądało to na, na wskazanie właśnie jakiegoś boosta. Wow, nie sądziłem, że można tutaj tak się schować za tymi cegłami, murami. Swoją drogą mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w dół. <laughs> Mówiłem zupełnie poważnie, taki, tak. Jestem ciekaw, ile damy radę wbić łapek w dół pod tym filmem. Także śmiało zostawiajcie. Bardzo, słuchajcie, leci agresywnie na nożu jakoś tak. Nie przejmując się. O, nawet nie wiedziałem, że tu można wskoczyć tak samodzielnie. Zbyt... Yy, hmm. To, to ciekawe demo, powiem wam. Z jednej strony gra dosyć tak normalnie czasami. Z drugiej... Na przykład tu leci na nożu, tu już by mógł, mógłby być spokojnie już przeciwnik w tym miejscu, nie? Chyba, tak z tego co pamiętam timingi mniej więcej, tu by się już mogli dawno spotkać. Tu go mogli usłyszeć, ale też troszeczkę zaczynam u niego powoli podejrzewać wallhacka, z którym się próbuje kryć.
Tak mi to troszeczkę wygląda. Swoją drogą fajna mapa. Cieszę się, że trafiła do turniejówek. Proponuję wam naprawdę, ci co jeszcze nie grali, wypróbować, zagrać. Wygląda dosyć spoko. No dużo na tej kosie leci, co? Jakieś bunny hopy. Dobra, już, już powinien wiedzieć, że jest dwóch na B S-ie. I co teraz zrobi? Jak on to odbija? Mamy jeden versus dwa. Dosyć szybko zareagował na niego. I idzie defować. Czy terrorysta mu teraz wychylił? Tak, tak ruszył myszką, co? Jakby w ogóle on dokładnie jakby wiedział, że on tam jest. To było podejrzane, wiecie, to, ta bomba była zaplantowana, ale terrorysta mógł być wszędzie. Natomiast nasz pan podejrzany był ustawiony dokładnie tak, że kątem oka widział tylko, tylko to miejsce, skąd może nam, skąd on mógł wychylić. Żadnego innego spotu nie widział, a tam wokół tego B S jest jeszcze dużo więcej innych miejsc. Mam wrażenie, że nasz pan podejrzany troszeczkę widzi przez ściany, powiem wam. I się z tego może mocno kryć. Ma już wynik dziewięć jeden. Nie zdarzyło się, żeby jeszcze go jakoś przeciwnik zaskoczył. Nie zdarzyło się, żeby ktoś mu wychylił tam, gdzie się tego nie spodziewa. Natomiast nie są to żadne jakieś takie, wiecie, oczywiste akcje. No tutaj terrorysta mógł go spokojnie zabić w tej sytuacji. No ale tu na nożu biec, na, na pistolecie, w ogóle nie patrząc nic. Zbyt, zbyt takie pewne zagranie tutaj było. Sobie zabił jednego na midzie i co, i od razu leci za wupą, w ogóle nie, nie zastanawia się, czy ktoś może być kolejny. Po prostu sobie skraca kiedy chce, jak chce. Terrorysta jest na midzie, oni sobie biegają, skaczą, biegają, skaczą, zwiedzają mapę. Tak to wygląda przynajmniej. No tu teoretycznie na minimapie mu się na pewno pokazał terrorysta, że tutaj jest na midzie. No i z drugiej strony to już tak po raz kolejny on akurat... Hmm. Naprawdę zastanawiające demo. Tak bym na mida nigdy nie wyszedł za wupą. W sensie, yy, dlaczego nawet nie wyszedł, nie poskopował tu, gdzie jest w tej chwili, spokojnie mogło być dużo terrorystów. Tutaj się na nożu nie biega, tu są przeciwnicy. A on wygląda na to, że jest wpatrzony na tego na A. I idzie mu na plecy.
Ale dziwny head. Znaczy, to było dziwne, bo miał celownik tu. Po prostu w ułamku sekundy strzelił tak na heada. E, to jak się zachował tam w, te, w tej wodzie i to jak sobie tam biegł na nożu, na pewniaku, wygląda mi na to, że widzi przez ściany. Autentycznie. Dobrze się kryje, mam wrażenie. Nie jest to jakiś, wiecie, obvious i tak dalej. Sprawdza też inne miejsca. E, ale po tym, co zobaczyłem do tej pory, jestem w stanie go zgłosić. Ciekawe dema nam się trafiają ostatnio w tych Overwatchach, Overwatchach, powiem wam. I widzę, że naprawdę chętnie oglądacie te filmy. No. Biegnie za wupą. Biegnie, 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 biegnie. Zaczął celować. Dopiero wtedy, gdy przeciwnik był tuż za ścianą. To, to było takie dosyć brzydkie. Nie, nie celował wcześniej, nie wychylał ze scope'em, tak jak na przykład ja bym robił, gdybym nie wiedział, czy jest przeciwnik, czy nie. Ten powoli wychylał wpatrzony w tamto miejsce. On biegnie, biegnie, odpala celownik, jak ktoś wychyla i potem widzicie znowu sobie bieg przez całego mida, w ogóle naokoło, nie przejmując się, czy może być jakiś przeciwnik. Uważnie przewijam teraz, uważnie oglądam to demo, nie przewijam go. Tu na B będzie wpatrzony? Nie, leci w ogóle bez celownika. Tak się nie robi nigdy. Na tej mapie nigdy się tak nie robi. Terroryści są bardzo często tutaj. Reakcja ma dosyć normalne, nie? Tutaj znów widział go na minimapie zapewne i tak dalej, ale, ale zbyt dużo w tym przypadku dla mnie, zbyt dużo pewności w poruszaniu się. Przebiegał w ogóle tam wodą, na, na nożu, zero jakiegoś sprawdzania miejscówek, tylko sprawdzanie tam, gdzie akurat przeciwnik się znajdował. Mam wrażenie, że co jakiś czasem się krył, czasem jakoś tak starał się tego nie robić zbyt oczywiste, ale dla mnie wspomaganie pola widzenia jak najbardziej w tym demku było. Niesamowicie ciekawe pierwsze demo, mam nadzieję, że będzie takich więcej. Przesyłamy werdykt. Drugie demo, Miraż turniejowy. No w sumie nie może być innego trybu. Swoją drogą nie wiem, czemu nie ma skrzydłowego na Mirku. Chętnie bym sobie pograł. Pan podejrzany wynik trzynaście osiem, terroryści przegrywają trzy do dziewięciu. Nasz ma A W P łapa, czyli już jakiś taki pierwszy skin, chociaż nie jesteśmy pewni, czy to jego A W P, którą kupił, czy ktoś mu ją dropnął. Nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. Po pierwszej rundzie. Swoją drogą ostatnio jak odpalałem C S a, dostawałem komunikaty, tak, że gratulujemy, osoba, którą zgłosiłeś na Overwatchu, otrzymała bana raz, drugi, nie? Także, także jestem z tego zadowolony, że przyczyniłem się do zbanowania cheaterów.
No na razie wyglądało to dosyć normalnie. Nie, nie było to jakieś takie bardzo podejrzane z jego strony, to co robił. Nie cierpię tego, o, jak odpalam i tu nawet nic nie widać. Co to jest za movement, kolego? O, wskoczył. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Jeden z terrorystów, ok, stracił bombę. Nasz został sam na trzech z pistoletem, więc za wiele raczej nie zrobi, chyba że mu udałoby się tutaj zdobyć właśnie jakąś broń. Jak on wychyla na to B? Sprawdza miejscówki. Nie macie wrażenia, że wyglądało tak, jakby on wiedział, gdzie oni się znajdują? Wychylał, niby sprawdził tego B S-a, ale potem na kontrolu, na kucaka przesuwał i patrzył ławkę. Dobra, już go słychać. Byłem ciekaw, czy antyterrorysta wyda jakiś dźwięk. No tutaj akurat nie można go za nic zgłosić, bo antyterrorysta a, biegł już od dawna, z, tam, z tamtego marketu było go słychać. Natomiast nasz był od początku nastawiony tylko na tę pozycję, nie spodziewał się przeciwnika czy z shorta, czy z, z apartamentów. Tutaj nie zareagował. A, wyglądało mi to na taką dosyć... No, ale Mołotow poszedł w ogóle poza mapę. Wyglądało mi to na dosyć normalną reakcję. To też. No powiem wam, że ciekawe demo. Na razie miał podejrzane te akcje na B, wyjścia. Natomiast z drugiej strony mógł po prostu dobrze pomyśleć, w sensie zabił tego pierwszego może jakoś fartem, a później tak często automatycznie wychyla się od razu na shorta, nie? Mają info. Dostaliśmy dwa ciekawe dema. Powiem wam, że jestem mega zadowolony, nawet tu nie chcę za bardzo przewijać, bo może się dużo dziać, może być dużo jakichś niuansów, patrząc na to, jak on wychyla, czy sprawdza jakieś miejsce, czy nie. Później będziemy to porównywać na przykład rundy do rund, zależnie czy przeciwnicy byli po drugiej stronie w danym momencie, czy nie. No tu trochę za... Szybka rotacja, ale z drugiej strony tam na szorcie był jeden antyterrorysta, mógł dać info, że wbiegają. No zachował się normalnie na tej pistoletówce. Na razie nie mógłbym go zgłosić za to, co zrobił w tam w tym jednym wejściu na B. Było to za mało, według mnie. Na razie według mnie jest niewinny. Jest, jest, zobaczyli bombę, jest, idzie rotacja.
Nasz ma S G. Ciekawe, czy to jest demko sprzed update'u, czy po update'cie. Zaraz jak puści full auto, to może spróbujemy poznać, czy jest to jeszcze szybsze strzelanie, czy wolniejsze tego S G. Nie zdążyliśmy ocenić. Mm, nie zgłosiłbym go w tym momencie za to, jak gra. Ładnie się porusza. Mniej więcej, oj. Mniej więcej dobrze trzyma celownik. Dobre granaty. Rotacje. Jest skin też. M cztery A cztery ogień piekielny. Co prawda, wiecie, nie jest to jakiś topowy skin, ale jak najbardziej warty trochę pieniędzy. A teraz ma jakąś M cztery, ale nie wiem, czy mu ktoś ją rzucił. Nie, nie spojrzałem na to, bo to jest, to jest troszeczkę minus Overwatcha czasami, powiem, powiem wam, że bardzo szybko przewija zakupy. Ciężko ocenić, czy nasz pan podejrzany sam sobie coś kupił, czy ktoś mu rzucił, bo to tak momentalnie znika. Ale miał wcześniej skina do A W P chyba, potem do M cztery, więc... Więc ja tu w tym momencie cheatów nie widzę. Nie wiem, za co on został zgłoszony, szczerze mówiąc. Zobaczył, że granat idzie. Patrzy, sprawdza różne miejsca. Yy, tu zobaczył w konektorze, teraz jest troszeczkę w, w słabym położeniu, bo go mogą zabić zewsząd. No ten... Już go tak dawno powinien zabić tamten wagon. I to jest koniec. Jak najbardziej niewystarczające dowody dla mnie. Jedno wejście na B, w którym dobrze się zachował, dobrze mniej więcej spojrzał, to jest zdecydowanie za mało według mnie, a według w pozostałych akcjach nic takiego dziwnego nie było. Przesyłam werdykt. Train skrzydłowy, jak dawno nie było tej mapy. O, jak dawno. I od razu dostaliśmy rozgrzewkę. O, patrzcie, tam terrorysta już patrzy w ziemię. Haha, ha, ha. Widzicie, co robi maska? I da naszemu od razu głowę? Wychyli pół. Ojejku, to skrzydłowe to jest niezła patola. Czy to nasz robił bunny hopa? Nie jestem pewien. Ale coś czuję, że to może być jedno z tych demek, w których nasz się na tyle zdenerwuje, że tutaj ktoś jest... A chyba też nasz go widział przez ściany, co? O! Okej, to jest ten moment, w którym mamy klasyczne H W H. Drugi sojusznik gra z rewolwerem i też ma, miałem wrażenie przez chwilę, że patrzy w ziemię.
Takie demka nie powinny się pojawiać na Overwatchu, bo to, na Overwatchu, bo tutaj ludzie sobie zrobili eleganckie H W H, cheaterzy po jednej, cheaterzy po drugiej, no i sobie rywalizują, prawda? Poza tym, słuchajcie, zobaczcie, tak się gra rewolwerem. Ja się powinienem uczyć od tego i w najbliższym rewolwerowcu postaram się wzorować na tym podejrzanym. Ja nie wiem, czemu robię jakieś takie głupoty, że celuję gdzieś do ludzi, prawda, na, na ich wysokości, staram się walić headshoty. To jest, to jest jakiś taki stary, nieefektywny sposób gry, nieefektywny i nieefektowny również. A, a tu po prostu trzeba wchodzić i strzelać w ziemię. No także widzicie ewidentny haks. Trzy dema dzisiaj, dwóch zgłosiliśmy za haksy, jednego uniewinniliśmy. To by było na tyle, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w dół. Jeśli nie, zróbcie tak jak najszybciej. I subskrypcję, jeśli ktoś jest nowy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Oczywiście pełen zestaw haksów mu zaznaczamy.